Cześć, witajcie na moim kanale. Jestem w Kiku i patrzcie, jakie koty. I jeszcze psy. Do tego. Jestem ciekawa, ile kosztuje ten mały kocur rudy. No i kochani, cena dziesięć złotych. A ten psiak za trzydzieści dziewięć złotych, patrzcie, z obróżką. No piękny jest taki zwierzyniec. Kurczę, patrzcie, taki rekin jest ze szkła. Mm, takie klimaty nadmorskie i rekin taki kosztuje czterdzieści pięć złotych, ale jest taki, no, robiący wrażenie. Ładne to jest. Mamy takie jabłko yy, za osiemnaście złotych. Jejku, patrzcie. Ja lubię czasami takie śmieszne pierdółki, słuchajcie. Patrzcie, jakie to jest śmieszne. Zobaczcie, czy, czy ten kogut nie jest śmieszny? I ile on kosztuje? I, i super, bo nie ma ceny ten akurat. A ten dziesięć złotych. Kogucik kosztuje. Ten ptaszek też jest fajny, patrzcie. I ten ptaszek za dziesięć złotych. A kury po osiemnaście, te większe, a te mniejsze po dwanaście. Kochani, zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, do polubienia Instagramu, link macie pod filmem. Zostawcie jakiś komentarz, jak nie macie czasu, to <laughs> już tak zwyczajowo mówię, uśmiech, serduszko. I kochani, zobaczymy, jeszcze mamy takie obrusy za piętnaście złotych. Różowy, szary i kremowy. I tak to się prezentuje. I zauważyłam tutaj jakąś fajną lampkę. O. I zobaczymy, ile ta lampka, misiu, kosztuje. Osiemnaście złotych. Też bardzo fajna. Więc różne rzeczy możecie znaleźć w Kiku. Są też ładowarki po osiemnaście złotych, po trzydzieści cztery słuchawki. Ta, ta jest po dziesięć złotych. Różne są ceny, widzicie, po osiem. Jeżeli potrzebujecie ładowarki, no to tutaj też sobie kupicie. O. I kochani, idę, bo jeszcze chcę wam pokazać z takich ozdób. Te są takie jakieś indyjskie słonie.
Słonie są za piętnaście złotych, a żółwie też za piętnaście. I takie mamy naczynie za trzydzieści pięć złotych. I tak to się prezentuje. I tu mamy taką rzeźbę, która będzie świecić za sto dwadzieścia złotych. A tutaj za siedemdziesiąt cztery taką latarenkę. I ten łapacz snów jest piękny. Za dwadzieścia złotych. Bardzo ładny jest. Prawdziwe pióra i jak szukacie, to też w Kiku macie bardzo fajny łapacz snów. Kiedyś trudno było takie rzeczy, słuchajcie, kupić, a teraz no już się pojawiły. Patrzcie też, jaka ciekawa drabina. I zobaczymy, jaka cena. osiemdziesiąt złotych. Taka do ozdoby bardziej. I jestem ciekawa tego obrazu dużego, ale nie widzę ceny. A tu będzie cena. Yy, cena dziewięćdziesiąt złotych. Jest ten obraz bardzo duży. Bardzo duży jest ten obraz. Patrzcie. Jak potrzebujecie dużego obrazu, to macie w Kiku. Taki neutralny ten obraz jest, fajny. Zobaczymy, czy coś jest dla zwierzaków, bo ta sekcja mnie zawsze interesuje. Jakieś takie, słuchajcie, pierdołki są, widzę. Jakieś chrupki. Jakieś takie suszone w dziewięćdziesięciu procentach mięso. Za dwanaście takie przysmaki. O. I mamy zabawki. I zawsze lubię o zrobić. Jestem ciekawa, jaka cena. osiemnaście złotych. A ten dwanaście. Ale a taki mały to mnie nie interesuje akurat, ale to jest fajne. I mamy takie zabawki, pluszatki. O. I cena e, piętnaście złotych. I patrzcie, mamy jeszcze jakie piękne domki takie dla małego kota lub pieska za czterdzieści złotych. Śliczne są, z taką poduszeczką i z takim futrem wykończone. Tu mamy posłania. Posłania są po dziewięćdziesiąt złotych. A te duże? Te duże też dziewięćdziesiąt. Takie nadające się do wyprania. Tak to się prezentuje. Ja takie coś piorę w pralce. O. I widzę też fajną pościel. Patrzcie, za dwadzieścia pięć złotych. Nie wierzę. Za dwadzieścia pięć złotych pościel z mikrowłókna. O.
A teraz bawełniana jest za sześćdziesiąt złotych. I mamy taką kolorystykę, więc jak szukacie, to możecie kupić też fajną pościel w myszkę Miki bawełnianą, metr sześćdziesiąt na dwa metry. Bardzo fajną. Tamte są za sześćdziesiąt, tutaj nie, na myszce nie pisze jaka cena. Tu mamy taki koc, ale narzuta za sześćdziesiąt. I patrzcie, kurde, co to jest? No super, taka podkładka. Jaka cena? dwadzieścia złotych. Taki zwierzak żółty i taki miś. Bardzo to jest ładne. Taka wycieraczka. Coś innego. Te są podobne w Pepco, które ja mam i cena tu piętnaście, nie, to innych piętnaście złotych, a ty dwadzieścia złotych. Mamy takie koce za czterdzieści w różu, ale mamy też futrzaki, które są teraz bardzo modne. Można sobie położyć na podłodze, o widzicie, czterdzieści pięć złotych lub na jakiś fotel. O, takie futerko i taki biały futrzak. Patrzcie, jaki fajny. Ten za trzydzieści dziewięć złotych w takim kształcie nieregularnym i kremowy. Nawet ładniejszy niż ten różowy. Popatrzcie, tak naturalnie wygląda. I jestem na dziale przecen. Przecenione są, słuchajcie, leginsy takie termiczne. Patrzcie, termoleginsy po cztery złote. Bardzo fajna cena. Patrzcie. A to są rajtuzy w ogóle za cztery złote. Przecenione. Mamy czapki po cztery złote. No i kochani, jeżeli film wam ten się podobał, to wiecie co robić. Życzę wam miłego dnia i do następnego. Cześć!